Jarltech News. Witajcie, nazywam się Remek Kaczewski, pracuję w firmie jarltech i opowiem Wam o nowościach na rynku Auto ID. W krótkiej dwuminutowej pigułce przybliżę Wam informacje o nowościach i promocjach Zebry, Honeywella, Datalogica, Elo, Iiyamy i wszystkich innych producentów, których jarltech ma w swojej ofercie. Jarltech. Już dziś, gdy wysłuchacie tego podcastu, my wspólnie z Honeywellem spotkamy się z częścią z Was na naszym jarltech Roadshow. Zdjęcia z tego wydarzenia będziecie mogli zobaczyć na naszym LinkedInie, a jeśli jesteście z Krakowa, zapraszamy do restauracji Hewr na Kazimierzu. W tym tygodniu mailami i na LinkedInie przybliżaliśmy Wam tablety Zebra, które dedykowane są służbie zdrowia. Przypomnę, że są to wersje urządzeń z literkami HC na końcu. Z kolei na LinkedIn możecie znaleźć opisy skanerów Datalogic Magellan 1500i. Fajne skanery prezentacyjne, których mamy sporo na magazynie i są w dobrej cenie. Na naszym kanale na YouTube możecie obejrzeć film z ostatniego jarltech Lab. Zachęcam, bo możecie dzięki temu zdobyć trochę ciekawych informacji o inteligentnych szafkach Zebry. Zebra. Krótkie przypomnienie. Dziś ten producent podnosi ceny swoich materiałów eksploatacyjnych. Datalogic. W ubiegłym tygodniu firma obchodziła swoje 50-lecie. 9 września 1972 roku inżynier Volta założył firmę Datalogic, która z małego laboratorium mieszczącego się w plebanii przekształciła się w międzynarodową korporację, która jest dziś obecna na całym świecie. Aby zaznaczyć te 50 lat na rynku, firma uruchomiła specjalny program komunikacyjny, w ramach którego chce dotrzeć do wszystkich swoich partnerów i klientów na całym świecie. W jego ramach będziecie dzielić się swoją historią, osiągnięciami i oczywiście będzie organizować imprezy, które mają tą okrągłą rocznicę uświetnić. Na początek firma zaprezentowała nowe logo z 50. Elo. Ekrany dotykowe All-in-One są coraz popularniejsze, bo coraz lepiej wpisują się w hasło Industry 4.0. Dzięki odpowiedniemu ekosystemowi ułatwiają one zarządzanie ludźmi, urządzeniami i systemami. Ułatwiają dostęp do kluczowych wskaźników, a przez to zmniejszają ilość odpadów, ułatwiają przeprowadzanie szkoleń, a więc redukują stratę czasu i ogólnie zmniejszają koszty operacyjne. To są wymierne korzyści, które można przedstawić klientom. Jeśli jeszcze nie macie takich monitorów w swojej ofercie, zastanówcie się, czy jej o nie nie poszerzyć. Honeywell. Wiecie, że drukarki serii MP Compact od prawie 20 lat nie zmieniły swojego wyglądu? W tym czasie inne drukarki przeszły liftingi, zostały zastąpione przez drugą i trzecią generację, a te drukarki ciągle trwają. To świadczy o ich uniwersalnej konstrukcji i o tym, że pomimo tego, że technologia wciąż się rozwija, pewne konstrukcje pomimo swojego wieku nadal spełniają stawiane przed nimi zadania. Przyjrzyjcie się tym drukarkom, może gdzieś u waszych klientów możecie je zastosować i potem spokojnie spać przez lata. Epson. W tym miesiącu producent wprowadza na rynek nowe modele TM-P20 i 80i. Firma ma nadzieję, że te modele pozwolą jej zaistnieć na nowych rynkach, m.in. w aplikacjach pojazdowych. O szczegóły pytajcie swojego opiekuna. Getac. Firma podnosi ceny akcesoriów firm trzecich średnio o 15%. Podwyżka zostaje uruchomiona 1 października, przy czym ceny projektowe pozostają bez zmian.
TSC. W połowie miesiąca, dokładna data nie jest jeszcze znana, TSC wprowadzi na rynek nową drukarkę DA220W. Główne jej cechy to rozdzielczość 203 dpi i biały kolor obudowy. Prosta konstrukcja i odpowiedni materiał dedykują ją do wykorzystania w placówkach medycznych. Wersja podstawowa dysponuje portami USB, RS-232 i Ethernet. Opcjonalnie może być też wyposażona w Wi-Fi.